Cześć, siemano, z tej strony Mikos, przepraszam, że tak długo nie było odcineczków, ale już teraz mam nadzieję, że powracamy. Oczywiście, jak zwykle skłamałem i nie było odcinka, przepraszam. Yy, dzisiaj odcineczek, zagramy jedną giereczkę. To są moje postacie, nie wiem, czy wiecie, widzowie, ale był update, mamy nową postać, który, która się nazywa, już wam, widzowie, mówię. Yy, ona jest w sklepie Buck. Przepraszam za to, ale mamy gości i tak średnio mogę nagrywać, to zagram sobie jeszcze jedno, jedną gierkę zagram. O, coś... Dobra, to może otworzymy najpierw. Dobra, i szkoda, szkoda. Okej, dobra, lecimy. Miał być już odcinek, jak wbijam trzy tysiące pucharków, ale nie było, bo za trzy tysiące nic, pucharków nic nie ma. Mogę wam nawet za chwilkę pokazać, bo jest dopiero za trzy tysiące sto coś nowego. Dobra, podnosimy sobie tą włócznię. To sobie wezmę i szybko ich sobie rozwalę. Guardianki. Lecimy. Po ciebie. A masz. Dobra. Zbieramy dwie apteczki i lecimy. Ciekawe, czy znajdziemy za chwilę jakiegoś typa. Dobra, no. Dobra, już jestem. Bo tutaj mi mama na chwilkę wołała. Tam, o, patrzcie, zesnajpiłem. Okej, położyłem. Nie, mój typek położył, tak. Postawimy tutaj ścianę. Okej. Ja się, ja się hilnę. O nie, on ma chyba najlepszą. No, oni, oni mają najlepsze bronie. Opa. Jak będą wcinki, to przepraszam, bo obok jest mój brat. I nie wiem, czy będzie nie do końca słyszeć. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych wcin. Dobra, teraz sobie rozwalamy tego bossa. Ogólnie mój brat też niedługo sobie kanał nowy zrobi. Yy, nie wiem jeszcze dokładnie, jak się będzie nazywać, ale wiem, że sobie zrobi. No, teraz się, mój, mój brat się pyta, jaki. Yy, Bartek, zrobisz sobie nowy kanał, nie? Powiedz, Bartek, powiedz.
No.
Mój brat się nazywa ogólnie Bartek.
Ło, czekajcie, ja już go nie uratuję. Nie, padliśmy. Dobra, to lecimy z tym openingiem. Zagramy sobie jeszcze jedną gierkę, bo taki króciutki odcinek nie może być. I w ogóle, widzowie, przepraszam was za te lagi, ale no tak po prostu laguję. Dobra, to lecimy z openingiem. Teraz może będzie odcinek nowy za chwilkę z Bartkiem. Tak około, myślę, szesnastej. O szesnastej. O szesnastej, tak. Dobra, pierwsze co robimy. No. Pierwsze co robimy, odbieramy sobie questa. Dobra, odebrany. Teraz wystarczy, że otworzymy sobie skrzynki. Odbierzemy, zobaczcie, tu widzowie, zobaczcie, za trzy tysiące nie ma nic. Bo trzy tysiące są tak mniej więcej. U góry jest taki rekin, to tak mniej więcej tutaj. To odbieramy sobie czterdzieści gemów. To się nam bardzo przyda, mamy teraz pięćdziesiąt dwa gemy. I lecimy od małych boksików. Dobra, to się przyda goldzik, dolarego. Okej. O, przepraszam za tę tą śminkę tutaj. Yy, to teraz sobie kupię tego z, czysto za gemy. Okej. Też spoko lutło. Taki cześcik. I... Oj, przepraszam, weszłem gdzieś. I? I co? O! Legendary item. Nowy. O, to się przyda. Wiecie, o, tutaj Bartek właśnie podciąga nosem. Ulepszamy sobie. Legendary item, ale fajnie. Lecimy za strzykawkę.
Ja, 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 myśl, ja myślałem, że, że wypada jakaś postać.
No też tak, Bartek, myślałem, wiesz? Teraz sobie zagramy Nixem.
Albo bot.
I słuchajcie, leci odcinek niedługo, jak wbijam w, Bro, w Brawl Stars, jak wbijam kruka na dwudziestą rangę. Bo wczoraj wbiłem sobie wieczorkiem Bo na dwudziestą y, rangę, a dzisiaj rano Daryla. Dobra, y, ja bym sobie tutaj gdzieś poszedł. Jest ta nowa postać, widzowie! Chcę wam ją pokazać. Dobra, lecimy. Dalej, zaloguje nam wreszcie, czy nie? O, tutaj jest tab.
O już.
Szybko. O Jezu, ale ona jest dobra. Mm. Jezus Chrystus! Przepraszam, że wyzywam właśnie Chrystusa, ale... Ale się wystraszyłem. Bartek, nie śmiej się, bo sam to nieraz robisz. Dobrze. Dobra, dostał.
Dobra.
Okej, awczy typek, ale nubek.
O,
Okej, Guardiana sobie zabijemy, żeby mieć apteki. O, przy okazji kuszę żeśmy dostali. Idzie kolejny z bronią, to go też sobie dojadę. Dobra, lecimy. On miał tylko... On tu nic nie miał. Yy, dobra, tego lisa, znaczy Nixa. On mnie chyba w konia chce zrobić jakoś. O, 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 teraz, teraz, teraz. To szansa, to szansa. I pyk. Okej, on tam ma jakiegoś słab, słabą... On ma najsłab... On miał najsłabszą bombę w grze. Patrzcie widzowie, są nowe emoty. Patrzcie, mogę sobie łapeczkę w górę zrobić albo flagę taką białą, że się poddaję. Spoko, nie? Widzowie, piszcie widzowie w ogóle w komentarzach, czy wam się podoba, czy wam się podoba Zooba i czy gracie. I, za, i jak gracie, to zapiszcie, napiszcie, ile macie pucharków. Bo to mnie bardzo ciekawi, nie Bartek?
no.
Bartka też. I widzowie, pamiętajcie, teraz wam dopiero mówię, jak będzie u, na moim kanale dwadzieścia pięć y, subskrypcji, to le, będzie pier- jeden filmik y, z ten, z kamerką. Więc się przyda, to spróbuję to jakoś rozwalić. Nie, to nie ma co. Bartek, ty to powiedz, powiedz coś.
Że za dwadzieścia y, lajków y, to Mikołaj będzie muzykę robił.
No, będzie muzyka, jak będzie dwadzieścia lajków. Pod jakimś filmikiem. No chyba, że jest. No.
O, tutaj wi- widzimy, że
No tutaj też rzecz.
ja, wiesz, że ty możesz po wodzie chodzić i, i w ogóle nie musisz tak wolno, bo ty masz, że możesz szybko.
Zobaczcie, widzę. Ka- no. Widzowie, wszyscy mają ten Star Power y, od, do oddychania pod wodą. A ja akurat go nie mam.
Jak ja go mam.
Trzeba ich szybko zabudować.
Jak ja gram prawie dłużej.
Szybko. Aj. No i tutaj już chyba giniem.
Ej, ktoś tam cię podhealował.
Nie.
Ten gościu.
Mój typek. Nie, to już ja przegrywam to. Dostaję plus osiem pucharków.
Ale przynajmniej nie minusu.
Biała flaga, biała flaga, szybko emotka. Spełnimy.
No i zginąłem. To by było, myślę, że na tyle w tym odcinku. Może dzisiaj wleci ten nowy. Yy, dobra, to zobaczymy. Dobra, jest dziewięć minut odcinek. O, cześcika dostaliśmy. Tego chesta na tym odcinku nie otworzymy, bo po prostu no nie chcę tracić tych gemów. Ale zobaczcie, zrobimy sobie tak. Zrobimy tak i Atkel Flop. Więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo wszystkim za oglądanie. Na razie.